Cześć, dzień dobry, dobry wieczór.
Dzień dobry, z tej strony Ania Kruk.
I Krystian Kruk, a to jest podcast.
OniKruki, seria Co Oni Paczą.
Odcinek drugi, kwiecień. No i co tam w kwietniu?
W sumie leci.
A raczej zleciało, bo mamy już maj.
Tutaj już teraz mamy maj, ale my o maju nie będziemy jeszcze rozmawiać. Cofamy się troszeczkę w przeszłość, o ten miesiąc i opowiemy Wam, co tam ciekawego widzieliśmy w danym miesiącu, czyli kwietniu.
Tak, kwiecień mi tak szybko zleciał, że nawet nie wiem kiedy.
Wszystko jest winą wiadomo czego.
Czego? Czego?
<laughs> No, koronawirusa.
Aha, to jest zakazane słowo w dalszym ciągu, tak?
No podobno tak.
Okej, to
Chociaż jeszcze nie widziałam, żeby tutaj jakieś specjalne siły I O I O przyszło.
może zaraz będzie, nigdy nie wiadomo. Dzisiaj nowość. Zrobiliśmy podział na kategorie. Pierwszą kategorią jest Netflix.
Netflixa chyba nie trzeba nikomu przedstawiać.
No myślę, że nie. Nawet z twoim tatą ostatnio na temat Netflixa rozmawialiśmy.
To było bardzo zaskakujące doświadczenie, ale nawet mój tata zna, więc myślę, że większość ludzi w Polsce kojarzy Netflixa.
Tak, no ale Jaro nie jest do tyłu z niczym, także.
No, co prawda, to prawda.
Okej, co my tutaj mamy? Spirited Away.
Znacie?
Bo my znamy.
<laughs> Oglądaliśmy już któryś raz, przynajmniej Krystian oglądał któryś raz, ja oglądałam po raz pierwszy.
Mhm.
Niestety tutaj się kajam, muszę się do tego przyznać, ale mam nadzieję, że to w sumie nie będzie ostatni, bo chętnie bym jeszcze kiedyś tam w przyszłości wróciła do tego seansu. Na pewno w jakiś inny sposób do tego podejdę, bo uwaga, jest to anime, jest to animacja japońska stworzona przez studio Ghibli.
Mhm. Do Muzeum Studia Ghibli mieliśmy jechać, ale już rezerwacje były tak dawno zrobione, że nawet nie zdążyliśmy.
Oczywiście chodzi nam tutaj o muzeum w Japonii.
Mhm, tak, tak. Wracając do Spirited Away, bardzo fajny seans. Go się inaczej odbiera w momencie, gdy się ma lat naście, a inaczej, gdy za niedługo będzie zmiana kodu na trzy z przodu. Przynajmniej w moim przypadku.
No w moim już ta zmiana nadeszła w zeszłym roku we wrześniu. Niestety, chociaż to jest tylko liczba, tego się...
No i tam niestety. No. Trzy. Fajna liczba.
Dokładnie, to jest tylko liczba, tego się trzymajmy. I właśnie a propos jeszcze tego, co chciałam wcześniej powiedzieć, jest to animacja, ale niech to Was nie zwiedzie. Zdecydowanie nie jest to animacja kierowana stricte do dzieci. Aczkolwiek dzieci też warto, żeby to zobaczyły, ponieważ przesłanie, które niosą właśnie animacje od studia Ghibli, jest uniwersalne, ponadczasowe i myślę, że może wynieść każda osoba, która to obejrzy, dużą naukę z tego.
Mhm. I każdy znajdzie coś dla siebie pod kątem interpretacji. Inaczej na to spojrzysz, jak masz lat dwanaście, tak jak mówiłem wcześniej, a inaczej jak masz lat już trzydzieści przykładowo. Z, z, zupełnie będziesz zwracał na co innego uwagę.
I czy ty miałeś właśnie takie doświadczenia teraz, oglądając to ze mną?
Jak najbardziej, jak najbardziej, no bo kwestia jest taka, że jak oglądałem to lata temu, to w głównej mierze skupiałem się tylko i wyłącznie na, na tym świecie, tak na dobrą sprawę, który był magiczny, troszkę straszny, można powiedzieć w jakimś tam stopniu dla niektórych, ale dla mnie był przede wszystkim kolorowy i fascynujący. Gdy oglądałem to za pierwszym razem, no to odbiór był jeszcze inny niż oglądałem to drugi czy tam trzeci raz. Teraz jak oglądaliśmy to, no to, to był bodajże mój czwarty albo piąty raz. I w chwili obecnej zwracałem uwagę na zupełnie inne rzeczy. Co tutaj mam na myśli? Chociażby rodziców od naszej głównej bohaterki. Coś takiego jak to, że ludzie za dużo rzeczy chcą naraz, nie myśląc o innych, myślą tylko o sobie i tak dalej.
Dokładnie. Dziękuję bardzo za ten wywód.
No troszeczkę się rozgadałem. Natomiast Spirited Away polecamy każdemu, myślę.
Zgadzam się z Krystianem, zdecydowanie. Jeśli jeszcze nie widzieliście, serdecznie polecamy. Oczywiście nie tylko tą pozycję, ale żeby zobaczyć sobie też resztę, która właśnie teraz jest dostępna na platformie Netflix. Jest to duże ułatwienie, ponieważ kiedy my byliśmy te powiedzmy dziesięć lat młodsi, to te filmy no, nie były tak ogólnodostępne.
Mhm.
Kiedyś pamiętam, że byliśmy na przykład w kinie w Katowicach.
Mhm.
To było kino Kosmos.
Kosmos. Mhm.
I tam właśnie były projekcje, ale też nie wszystkich.
Mój sąsiad Totoro na przykład tam był.
Tak, był Mój sąsiad Totoro, była Księżniczka Mononoke też, pamiętam.
Natomiast na jedynce swego... Mhm. Tak, tak. No i właśnie chciałem powiedzieć, że na jedynce swego czasu, w sensie na T V P jeden, często leciała Księżniczka Mononoke.
Także teraz nie musicie się zbytnio męczyć, żeby szukać źródeł dostępnych, tylko po prostu, zwłaszcza właśnie o to, o tym właśnie chciałam wspomnieć, że najważniejsze, żeby to wszystko było jednak mimo wszystko legalnie, no bo wiadomo, na legalu.
Mhm. Zwłaszcza legalnych.
Wiozę się pomału, V osiem na legalu.
Na legalu. Wcześniej na nielegalu. Jak, chociaż teraz szesnastki są, no to niektóre pewnie na nielegalu.
No wiecie, na legalu, żeby potem nie było żalu.
Dobra, to tam i przypału ją.
<laughs> Yo, yo.
Zmieniając natomiast temat, bo totalnie coś innego. Wcześniej Spirited Away, animacja, teraz The Circle, czyli program, o którym mówiliśmy. Nie będziemy przypominać reguł, jak ktoś chce, no to zapraszamy do pierwszej części pierwszego odcinka o tytule Marzec. Tam mówiliśmy więcej na temat The Circle. Natomiast zaznaczyłem to tutaj z tego względu, że skończyliśmy seans, a poniekąd ja skończyłem, no bo to tak, raz patrzyłaś, raz nie. Widzę, że ziewłaś znowu, więc...
Przepraszam, mnie to tak średnio ogólnie zainteresowało, aczkolwiek y, faktycznie muszę przyznać, że najlepiej oglądało mi się już tą końcówkę, kiedy wszyscy ludzie już po prostu, no nie wiem, czy to mogę w sumie powiedzieć, nie wiem, czy to będzie spoiler.
Mhm. Mhm.
Ostateczna piątka, która się tak jakby została po prostu już w programie, wszyscy mieli możliwość spotkania się w, na żywo w pokoju.
Mhm.
I dopiero wtedy dowiedzieliśmy się, kto wygrał program.
Tak, ale nie będziemy mówić, kto wygrał, natomiast wygrała osoba, której kibicowałem od początku.
No oczywiście, że tego nie będziemy mówić. <laughs> No tak, to mnie właściwie w sumie zdziwiło, chociaż trzeba tutaj przyznać, że masz dobrego nosa do ludzi.
Mhm. No, od zawsze to wiadomo.
Aha, no tak, od zawsze to wiadomo, no oczywiście, oczywiście.
<laughs>
Oczywiście!
Jakżeż mogę mówić inaczej? Yy, Okej. No a wraś, właśnie, właśnie, jeżeli chodzi o dobrego nosa do ludzi, no to tutaj mamy dla Was coś ciekawego.
Polecajkę.
Polecajkę i tak, taką naprawdę na dwa kciuki, mianowicie chodzi o serial Mad Men.
Jakie to było dobre.
Powiem Wam, że tak naprawdę y, o serialu słyszałam tylko od jednej osoby, od y, takiej instagramerki, która nazywa się My Pink Plum, nie wiem, czy kojarzycie.
Pozdrawiamy.
<laughs> Pozdrawiamy, chociaż wątpię, żeby to słyszała, aczkolwiek ona zawsze zachwalała. I jak tylko dowiedzieliśmy się, że Netflix ma zamiar za jakieś trzy tygodnie usunąć ten serial właśnie z platformy swojej, to stwierdziliśmy, że to jest właśnie ten znak, to jest ten moment i będziemy go oglądać.
Mhm.
Chociaż
Daliśmy sobie duże tempo, ogólnie trzeba powiedzieć.
daliśmy sobie duże tempo, no bo trzeba było mniej więcej oglądać trzy odcinki dziennie, żeby wyrobić się z czasem, bo sezonów jest aż siedem
Mhm, nawet myślę, że więcej, jak, jakbyśmy średnią policzyli, bo myśmy mieli jakoś trzy tygodnie, a odcinków łącznie było trzynaście na sezon, na dobrą sprawę, plus ostatni sezon miał czternaście odcinków.
na sezon.
Więc jakbyśmy to sobie szybko gdzieś tam dodali, no to okaże się, że dużo godzin musieliśmy poświęcić na to, żeby to oglądać. Natomiast to, co chcę powiedzieć, że to nie były godziny zmarnowane absolutnie. Ten serial mi się tak dobrze oglądało, że w zasadzie czekałem już na następny odcinek i zastanawiałem się, kiedy skończę pracę, żebyśmy mogli oglądać dalej.
Bardzo przyciąga uwagę widza, bardzo fajnie się to ogląda, zastanawia się człowiek cały czas, co wydarzy się w następnym odcinku, chociaż trzeba przyznać, że nie ma tutaj takich typowych cliffhangerów, jakie są stosowane w obecnych serialach.
Mhm.
Nie wiem, czy wiecie, co to znaczy
Tak, tylko że to wyszło w dwa tysiące dziewiątym roku ogólnie, no to troszeczkę też inne podejście było.
w dwa tysiące siódmym chyba nawet.
W dwa tysiące siódmym nawet?
Tak, chyba nawet w dwa tysiące siódmym, więc wtedy mieli inne podejście, aczkolwiek ostatni sezon był kręcony w dwa tysiące piętnastym, więc to też jeszcze w sumie jest troszkę wcześniej niż te obecne seriale.
Okej. Mhm. Mhm. Mówiłaś o tych cliffhangerach jeszcze. Mhm.
Tak, właśnie, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, co oznacza określenie cliffhanger. Jest to taki zabieg, który scenarzyści stosują w serialach, polegający na tym, że na samym końcu danego odcinka dzieje się coś takiego, co aż normalnie zrzuca z krzeseł i wyrywa z butów i musicie koniecznie obejrzeć następny odcinek, żeby dowiedzieć się, co będzie dalej.
Tak, i w przypadku Tudum możecie zrobić klik play albo poczekać, aż się załaduje. No z tego względu, że Netflix zazwyczaj wrzuca całości, jeśli chodzi o seriale.
To jest dobre według mnie. To jest, ja zdecydowanie wolę taki sposób, ponieważ wtedy mogę sobie dozować tą przyjemność tak jakby z oglądania tego serialu danego, no jednak oglądanie odcinek po odcinku, no to de facto Netflix tak jakby zapoczątkował taką modę, bo wcześniej nie było takiej możliwości nigdzie.
Mhm. Mhm. Tak. Wcześniej raz na tydzień ogólnie wychodziły odcinki.
Tak, raz na tydzień, a teraz można po prostu sobie Powiedzmy, no nie wiem, załóżmy, że nie macie czasu w ciągu całego tygodnia na to, żeby to obejrzeć, ale dajecie sobie, powiedzmy, że no, siedzimy sobie w sobotę, nic nie mamy ciekawego do roboty, chcemy się odstresować albo zająć po prostu myśli czymkolwiek innym, no to siadamy, włączamy sobie serial, oglądamy pierwszy, drugi, trzeci na przykład odcinek i to też jest y, dobry sposób na to, żeby sprawdzić, czy dany serial w ogóle nam przypasuje. Bo czasami jest tak, że obejrzymy pierwszy odcinek i możemy ten serial de facto porzucić, bo czasami jest tak, że z pierwszymi odcinkami coś nam nie przypasuje.
Mhm. Mhm.
Ja na przykład tak miałam z serialem Santa Clarita Diet, który swoją drogą też bardzo polecamy, żebyście sobie obejrzeli. Nie wiem, czy on jeszcze jest na Netflixie. On chyba jeszcze jest, aczkolwiek już
Znaczy on, on jest na Netflixie cały czas, tylko że go anulowali pod kątem dalszej produkcji.
no niestety został anulowany, nie będzie dalszej, tak jakby dalszego rozwoju fabuły, ale powiem wam szczerze, że to, co tam jest, to tak czy owak jest warte zobaczenia, choćby dla samej rozrywki, bo to jest serial taki no z czarnym humorkiem i z takim zabarwieniem zombie.
Mhm. Mhm.
No nie będę nic więcej zdradzać.
Ale w innym kontekście, zobaczcie sobie, bo warto. Natomiast kilka zdań jeszcze na temat Mad Mena, bo w sumie nie powiedzieliśmy, o czym ten serial jest.
Tak. Wracamy.
Ok, więc wracamy do Mad Mena. Akcja dzieje się w latach sześćdziesiątych, na początku lat sześćdziesiątych w zasadzie, i opowiada o perypetiach agencji reklamowej.
Dokładnie tak. Chodzi o agencję reklamową, która mieści się w Nowym Jorku, na Manhattanie, czyli samo centrum wydarzeń wszelakich, jeżeli chodzi o rozwój, o karierę, o karierowiczów, o tak zwanych garniturków, bo wszyscy tam chodzą oczywiście w garniturach, kobiety w ciasnych garsonkach, wszystko musi być tip-top i elegancko.
Mhm. Tak. Mhm. Odpicowanie jak na komunie.
Tak, oczywiście też chodzi o odpicowane na przykład fryzury.
Mhm, też, ale garnitury również. Dla mnie ten serial był o tyle fajnym doświadczeniem z tego względu, że sam też pracuję od wielu lat w agencji reklamowej i widzę wiele podobieństw, pomimo tego, że minęło już tyle lat od tego czasu, w którym dzieje się ten serial. Między innymi spotkania, prezentacje, różnego rodzaju przygotowania do tych spotkań, wymyślanie haseł reklamowych i tak dalej, i tak dalej.
Czyli ogólnie porównałbyś obecny tak jakby dział reklamowy do tego, co działo się tam w serialu, tak?
No, bardzo dużo rzeczy jest wspólnych, natomiast wiadomo, że my akurat w głównej mierze skupiamy się na marketingu internetowym, natomiast no, z racji lat no, tam nie skupiali się na marketingu internetowym, raczej to były kampanie outdoorowe, raczej to były kampanie telewizyjne i radiowe.
No ale na pewno gdyby serial dział się w obecnych czasach, to pewnie na tym by się skupiano.
Tak, ciekawostka taka, że w sumie ja zawsze czekałem, ty jak mi mówiłaś, no to też właśnie na te momenty, w których będzie akcja w biurze gdzie będzie, gdzie będą prezentować różnego rodzaju produkty, hasła reklamowe, bo one były naprawdę fajnie zrobione, w sensie te sceny.
Właśnie sceny czy hasła reklamowe.
I, i to, i to w zasadzie. Taka ciekawostka, Heinz sobie też zapożyczył, oczywiście za zgodą, akcję marketingową, która była prezentowana w Mad Menie.
Czyli de facto reklamę zabrali scenarzystom.
Tak, no ale oczywiście za zgodą. To nie jest tak, że po prostu była Juma nie śpi, tylko pod, pod kątem takim, że się dogadali.
Tak, tak.
Natomiast oprócz akcji, która ma miejsce w biurze i wymyślania tych różnego rodzaju haseł pod kątem copywritingu, pod kątem działu kreatywnego, akcja też dzieje się w różnych innych miejscach. Mamy tutaj multum różnych bohaterów i postaci, no bardzo często zachowujących się w taki dwuznaczny i niefajny sposób z perspektywy jakby naszej. Natomiast nie będziemy oceniać tutaj może pod kątem moralnym, bo wiadomo, każdy jest inny, ale oglądało się to dobrze.
Właśnie tutaj, żeby was nie zmylił fakt, że serial toczy się tak jakby wokół tej reklamy i, i tej pracy w biurze, ponieważ są tutaj też właśnie sceny domowe, gdzie główni bohaterowie zostają, zostawiają tą swoją pracę za drzwiami biura i wracają do domu, rozmawiają z dziećmi, z żonami, z kochankami, z partnerami.
Mhm. Mhm.
No naprawdę tutaj dzieje się bardzo dużo. No trzeba przyznać, że lata sześćdziesiąte w Ameryce, no to seksizm, biurokracja, szowinizm to są rzeczy, które no, miały miejsce na porządku dziennym i tak naprawdę y, tutaj kobieca część obsady świetnie pokazała to, jak kobiety były wtedy traktowane.
Mhm. I widać było te emocje też, nie? To się trudno ogląda jakby z perspektywy osoby, która patrzy na to z boku.
Tak, widać było.
Natomiast ja doceniam fakt, że zostało to przedstawione w taki, a nie inny sposób, żeby nie przekłamywać historii po prostu.
Tak, ponieważ w ogóle dopiero gdzieś w połowie tego serialu jedna z głównych bohaterek y, mówi wprost do swojego pracodawcy, że ona chce podwyżkę, ponieważ y, właśnie została uchwalona ustawa o tym, żeby była równa płaca i dla kobiet, i dla mężczyzn.
Tak, właśnie fajne w tym serialu jest to, że oprócz tych wydarzeń związanych z kampaniami reklamowymi, mamy do czynienia też z wydarzeniami historycznymi. Na przykład właśnie tak jak powiedziałaś odnośnie walki na temat praw kobiet, ale też walki na temat koloru skóry, równouprawnienia na tle rasowym, też lądowanie na Księżycu, czy też inne wydarzenia, które miały miejsce z perspektywy politycznej, kulturowej i tak dalej.
Tak, walki na tle rasowym. Mhm. Jeżeli interesuje Was historia Ameryki, tego jak właśnie rozwijała się kultura, tak, i popkultura, to to też jest świetna gratka dla Was.
I popkultura nawet. Mhm. Tak, dla mnie ten serial genialny. W, w kwietniu widzieliśmy aż pięć sezonów.
Dokładnie, widzieliśmy aż pięć sezonów. Tutaj już możemy oczywiście zdradzić, że widzieliśmy ten serial do końca, widzieliśmy wszystkie sezony i tutaj muszę przyznać, że jest to chyba jeden z nielicznych seriali, który został świetnie poprowadzony zarówno od początku, jak i do samego końca, ponieważ W żadnym praktycznie sezonie tempo nie siada.
Tak. Mhm. Jedynie co, to mógłbym się troszeczkę przyczepić do sezonu szóstego, ale to z racji jakby decyzji bohaterów, a nie z samego tempa, bo tempo, tak jak powiedziałaś, było bardzo dobre. Natomiast ten szósty sezon troszeczkę mnie irytował, ale ogólnie tak czy owak całość, te siedem sezonów polecam, bo tempo było naprawdę bardzo fajne, plus fabularnie również bardzo, bardzo dobrze. Ja wystawiłem ocenę na Filmwebie dziewięć, natomiast na, u siebie na Instagramie dałem nawet dziewięć i pół ze szklanką whisky.
Dokładnie, bo tutaj trzeba też o tym wspomnieć, że papierosy i whisky tutaj na przykład leje się strumieniami.
Tak, kanabis, whisky i ananas.
<laughs> Dobrze, no to skończyliśmy tutaj teraz omawiać wielką...
Trójcę Netflixową, którą oglądaliśmy w kwietniu.
Tak, i wracamy teraz zza wielkiej wody, zza oceanu i wracamy na naszą polską ziemię.
I tu tytuł Mały Zgon.
Co wam to mówi? Mały zgon. A jest to serial polski, polskiej produkcji.
Ja... Mhm. Czy ktoś zna w ogóle?
Jest dostępny na platformie Canal Plus. Nie wiem, czy to platforma, czy kanał po prostu.
Tak. Og- znaczy oglądaliśmy to w telewizji, natomiast jest tam coś takiego jak jakieś V O D z Kanału Plusa również. Na playerze też jest możliwość oglądania rzeczy z Kanału Plusa.
Aha, okej, to tego nie wiedziałam.
Więc można sobie gdzieś tam poradzić, jak nie macie telewizji pod tym kątem. Natomiast co do samego serialu, mi się ten serial bardzo podobał, pomimo tego, że był polski i to nie jest jakiś zarzut w stronę polskich seriali, bo ostatnimi czasy z polskimi, z polskimi serialami jest coraz lepiej, natomiast pamiętam, że te polskie seriale miały problem z zakończeniami.
No co do zakończenia, no to muszę tutaj wtrącić od siebie, że no tutaj się zawiodłam znowu, ponieważ no akurat zakończenie tego serialu nie przypadło mi do gustu.
Mhm.
To jak zostało poprowadzone, to no ja nie wiem, no dla mnie to jest jakaś taka zawsze abstrakcja. Chociaż takim yy, najgorszym z najgorszych chyba zakończeń to był Belfer jednak.
Mhm. Ale drugi sezon.
Drugi sezon, no drugi sezon Belfra był
Ja myślę, że co innego. Ja myślę, że ten krew jest krew, jak to się nazywało?
Żmijowisko.
Żmijowisko, Jezus Maria.
No Żmijowisko też miało straszne zakończenie. Ja naprawdę nie rozumiem, o co tutaj chodzi z tymi polskimi serialami, ponieważ one są zazwyczaj naprawdę świetne. Przez dziewięćdziesiąt procent serial jest naprawdę na wysokim poziomie i dochodzimy do zakończenia i nagle jest jakaś taka, no nie wiem, że tak brzydko powiem, kupa po prostu.
Mhm. Yeah! Mhm, tak.
Nie da się tego inaczej wytłumaczyć, jak naprawdę ma się wrażenie, jakby na ten ostatni moment nagrywania y, serialu i pod, no nie wiem, jakby przyszedł inny w ogóle totalnie scenarzysta i powiedział, nie, tak ma nie być, ma być moje zakończenie i, i już.
Mhm. Ewentualnie jakby było na zasadzie takiej, że słuchajcie, spokojnie, mamy trzynaście odcinków, więc zdążymy, będzie jeszcze rozwinięcie fabuły, a nagle przykładowo w odcinku szóstym dowiadujemy się, że mamy jeszcze dwa odcinki nara.
No może tak być. Ciężko mi ocenić, bo nie było mnie tam <laughs> podczas nagrywania.
No, ja, ja też tego nie wiem, żeby nie było, że, że mówię jakieś ploty, tylko to są moje jakieś tam przemyślenia. Natomiast co do tego Małego Zgonu, fajne były te różnego rodzaju wstawki, nawiązania do różnych filmów i seriali.
w tym zagranicznych filmów i seriali. Natomiast nie każdemu przypadną rozwiązania stylistyczne, które tam były zastosowane, zwłaszcza jakieś objawienia Jezusa i, i tak dalej.
No tutaj twórcy troszeczkę poszaleli, trochę ich poniosła wyobraźnia.
Poszaleli. Ale ogólnie było okej, tylko to znowu zakończenie takie dziadowskie, no tak bym to po- powiedział.
Ale wróćmy ogólnie jeszcze do początku i tak pokrótce opowiedzmy, o czym w ogóle serial jest, bo sam tytuł Mały Zgon może być mylący.
Mhm. Okej. Okay. O czym opowiada serial? No, opowiada o takiej dziwnym zbiegu okoliczności. Mianowicie jest sobie pan Marek. Pan Marek jest takim, można powiedzieć, gangsterem. Załatwia sobie jakieś różne dziwne rzeczy. No i pan Marek jest świadkiem koronnym. No i postanawia pewnego dnia sobie gdzieś tam pojechać samochodem. Dochodzi do wypadku. No i z, z drugiego samochodu, z którym się zderzył pan Marek, jest znów jakby pan Marek.
Tylko że pan Ryszard.
Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Tylko że pan Ryszard, tak pokrótce wiem, że brzmi to śmiesznie, ale chodzi po prostu o to, że gość miał wypadek z innym gościem, który wygląda identycznie jak on.
I wyglądają identycznie, nie różnią się niczym i na tym chyba głównie opiera się oś fabuły. Na tej właśnie, na tych właśnie perypetiach związanych z tym myleniem ich.
Tak. Mhm. Tak, tam jest komedia pomyłek. Oczywiście nie chcemy zdradzać za dużo, żeby nie mówić o spoilerach. No ale kwestia jest taka, że tak jakby zamieniają się rolami.
Trzeba tutaj zdecydowanie dać wielkie ukłony dla Piotra Grabowskiego, który właśnie gra tutaj główną rolę, ponieważ naprawdę trzeba przyznać, że zagrać w tak świetny sposób dwie kompletnie różne postacie, bo on naprawdę zachowuje się totalnie inaczej i od razu my, jako widzowie, po prostu widzimy, kto jest na tym ekranie, czy to jest Marek, czy to jest Rysiek.
Mhm. Tak.
Naprawdę to jest świetnie odegrane przez niego.
I nie dość, że widać, że to nie jest Grabowski, to po pierwsze. Po drugie, widzimy, że za każdym razem jest inna postać. Więc super, bo nie dość, że aktor potrafi grać, to jeszcze wcielił się super w dwie różne totalnie od siebie postaci.
Tak, w ogóle zmienia też intonację głosu, spojrzenie, sposób chodzenia. No naprawdę wszystko na duży, duży plus. Dla samego tego faktu serdecznie polecamy Mały Zgon, Kanał Plus.
Tyle jeśli chodzi o seriale, no bo większość czasu zajął nam Mad Men. Te pięć sezonów musiało się zobaczyć, a każdy odcinek tam miał około czterdzieści pięć czterdzieści osiem minut.
pięćdziesiąt gdzieś nawet.
Niektóre nawet pięćdziesiąt, więc no trzeba było nadrabiać, a musieliśmy mieć tempo żwawe. Co tutaj mam dalej na liście? Mam na liście dokument Hail Satan!
<laughs> Dokument na temat y, współczesnych satanistów. Brzmi bardzo groźnie.
Tak, natomiast on był tak dobrze zrealizowany, że na początku myśleliśmy, że to jest jakaś komedia w ogóle fabularna. Oni tak to specjalnie robią, bo chcą werbować ludzi.
Tak, na pewno.
I to jest zasługa pięć G na sto procent.
Uważaj na foliarzy.
Tak, ale tak całkiem serio. Dokument bardzo fajnie zrealizowany, przynajmniej mi się bardzo podobał, jakkolwiek by to nie brzmiało. Wyobraźcie sobie, że jest zupełnie inne podejście do satanistów, aniżeli takie, które nam zawsze przedstawiano.
Bo jak ktoś mówił satanista, a to podpala kościoły, zjada koty na śniadanie i inne.
Zjada koty na śniadanie. Ubiera się na czarno i tylko na czarno i najlep- na pewno opętał go szatan i demon i w ogóle.
Tak. I, w, i włosy nosi na żelu.
I pentagramy na portkach.
Nosi w portkach <laughs> moro.
Nosi pumpy, pentagramy na portkach, szóstki z umiłowaniem. Wiedz, że coś się z twoim dzieckiem dzieje.
Tak, natomiast wracając do tego dokumentu, on jest świetnie zrealizowany. Pytanie, ile tam jest zagrywek marketingowych tych ludzi ogólnie, no bo o co stricte chodzi? To nowe jakby, nowe zgromadzenie ku czci szatana, nazwijmy to, nie opiera się na zasadzie takiej, żeby nawoływać do nienawiści i wrogości, tylko wręcz paradoksalnie odwrotnie. Chodzi po prostu o to, żeby miłować drugiego niezależnie od tego, jak ten ktoś wygląda, w co wierzy i jakiej jest orientacji.
Dokładnie. Każdy jest mile widzianym w tym gronie.
Tak.
Nikogo nie odrzucą. I nawet była taka jedna śmieszna scena, gdzie jedna tak jakby z kapłanek wykonała jakiś taki bardzo taki hardkorowy rytuał związany właśnie niby z czcią szatana. No i ogólnie główni organizatorzy stwierdzili, że to jest niezgodne z ich wierzeniami i z ich tak jakby ogólnie no, no, no religią, tak? No bo trzeba to nazwać też religią.
Mhm.
I po prostu stwierdzili, że no musi zostać wypisana z tego.
Sorry, auf Wiedersehen.
Sama zainteresowana stwierdziła, że to jest dla niej duży zaszczyt, żeby być zbyt hardkorową jak dla satanistów.
Tak, dokładnie. Inna kwestia jest jeszcze taka, że oni bardzo mocno angażują się w pomoc dla ludzi, na przykład dla bezdomnych organizowali zbiórkę skarpetek.
Żeby nie marzły im stópki, bo stópki nie mogą marznąć.
Mhm. Tak. Tak, ale też zbierali na przykład jakieś śmieciory z plaż.
No, ogólnie organizowali się, mieli właśnie dużo takich spotkań, które organizowali na rzecz drugiego człowieka po prostu, żeby było im lepiej.
Zbierali jakąś kasę dla innych ludzi. Mhm. Uwaga, oni mają Instagrama.
Mają, mają swojego Instagrama, można tam sobie przejrzeć ich postulaty, można przejrzeć to, co dodają, można zobaczyć, gdzie będą mieli znowu jakieś tam spotkania.
I mają jakiś odłam w Polsce też. Nie żebym się jakoś zainteresował tym tematem, no bo nigdy nie, nie przynależymy do żadnej jakby grupy tego typu i nikogo tym bardziej nie namawiamy do należenia do grupy tego typu. Natomiast chodzi mi stricte o sposób, w jaki ta organizacja, nazwijmy to, działa, bo dla nich szatan to nie jest jakby kult wierzeniowy, ale to jest jakby symbol i tyle.
Tak, po prostu symbol, oni nie traktują tego na zasadzie takiej, że Bóg jest niedobry, a szatan jest najlepszy, tylko po prostu mają swoją inną Mają swoją inną wiarę, mają swoje inne dogmaty, których się trzymają i nie za bardzo zgadzają się z dogmatami, które prawi tutaj na przykład dekalog.
Mhm. Mhm. No, natomiast no, trzeba wziąć pod uwagę, że to jest jakby dokument przy pomocy ich realizacji, a raczej przy pomocy ich budżetu. Więc mhm.
Więc tutaj ciężko ogólnie myśleć, czy to jest na pewno takie obiektywne.
No na pewno nie jest, ale, ale tak czy owak coś in, tak czy owak coś innego, no bo nigdy w życiu bym nie powiedział, że organizacja ku czci szatana będzie zbierać pieniądze dla bezdomnych na przykład, nie?
Na pewno nie jest. Na pewno jest tutaj dużo subiektywnych elementów. No dokładnie, albo zbierać śmieci na plażach i być tak otwartą i kochającą wobec innych ludzi.
Mhm. Tak, co do...
Jest to na pewno taka ciekawostka warta zobaczenia, a właśnie jeszcze a propos ciekawostek, to tutaj jest naprawdę bardzo ciekawa ciekawostka odnosząca się do posągu, który jest tak jakby symbolem ich wiary, a chodzi tutaj o posąg Bafometa.
Mhm.
I co to za ciekawostka, kochanie?
Ano taka, że mianowicie twórcy serialu Sabrina postanowili sobie wziąć, użyczyć wizerunek tego posągu i przedstawić go w tym serialu.
A okazało się, że zrobili to bezprawnie i Kościół tutaj satanistów stwierdził, że pozwie twórców Netflixa i twórców serialu.
Mhm. Tak, spotkamy się w sądzie i najzabawniejsze jest to, że oni wygrali.
Oni wygrali i jak możecie potem zauważyć, w trzecim sezonie już tego posągu nie ma.
Nie ma. I nie będzie.
I już nie będzie.
Kolejny dokument mówiący o raperach.
No tutaj muszę oddać głos Krystianowi, ponieważ ja tego w ogóle nie oglądałam.
Okej, no to ja oglądałem. Myślałem, że patrzysz, no to leciało tak do obiadu troszeczkę. <laughs> Ale okej. Okay. Hip-hop Droga na Wall Street, tak się nazwał ten dokument. Można powiedzieć, że to jest troszeczkę powiązane z tym, co można zobaczyć na Netflixie. Na Netflixie jest coś takiego jak Hip-Hop Ewolucja albo Ewolucja Hip-Hopu, taki serial kilkuodcinkowy. To tutaj można powiedzieć, że jest taka namiastka tego, co możecie zobaczyć na Netflixie. Natomiast oglądało się to spoko, bo było to w wersji takiej skondensowanej, gdzie macie podział zupełnie od początku hip-hopu pod kątem tego, jak wyglądało to kiedyś, kończywszy teraz już na najnowszych traperach, można powiedzieć, którzy już dawno weszli na giełdzie, na giełdę i zarabiają na tym grube, grube siano. Twórcy tego dokumentu skupili się właśnie na kwestiach związanych z zarobkiem, z finansowaniem różnego rodzaju aplikacji muzycznych, ale też z różnego rodzaju promowaniem odzieży przez hip-hoperów, raperów, traperów i innych ludźków związanych z rapem. Począwszy właśnie od tego, jak jedna z ekip wymyśliła sobie piosenkę o nazwie Adidas, zaprosiła tam jednego ziomka z Adidasa i pokazała mu, że słuchaj, my tutaj zaczynamy się liczyć powoli i na raz, dwa, trzy, gdy mówili Adidas, cała publiczność podniosła jeden but Adidasa. Jak gościu z Adidasa to zobaczył, no to stwierdzili spoko, będzie deal i tak można powiedzieć rozpoczął się między innymi, rozpoczęła się między innymi współpraca z markami i z raperami. Się rozgadałem troszeczkę, mam nadzieję, że wiadomo, o co chodzi. Takie flow yo-yo.
<laughs> Flow idealne do tematyki.
Tak, flow idealny do tematyki. My tutaj już mamy pół godzinki praktycznie, więc chyba trzeba będzie to podzielić na części.
Myślę, że tak.
Myślę, że tak. Będą na pewno jeszcze z dwie części obstawiam, bo troszkę tych rzeczy żeśmy oglądali w tym kwietniu. No bo...
W końcu mamy dużo czasu. Wiadomo, no kwarantanna trwa dalej, zabawa trwa dalej i my się bawimy tutaj w domu <laughs> we dwójkę.
Mhm. Yeah.
I plus trójka, bo jeszcze kotki.
I plus trójkę. Tak.
Teraz kotków nie ma, kotki śpią.
Tyle w tym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło, serdecznie. Uważajcie na siebie. No bo już co, powoli można powiedzieć, że robi się coraz lepiej.
Robi się coraz lepiej, sytuacja jest, wiadomo.
Chujowo, ale stabilnie.
<laughs> Nie chciałam tego mówić. Ale no tak jest, no, no trzeba brać życie za rogi i to, co się nam przydarza, to trzeba zawsze patrzeć na dobrą stronę, jak to było w Monty Pythonie.
Tak.
Always look at the bright side of life.
Dokładnie tak. Obserwujcie, komentujcie, piszcie, co wyście ciekawego oglądali w kwietniu. Natomiast pamiętajcie, że to jest część pierwsza, a na dniach nagramy część drugą i myślę, że jeszcze część trzecią.
Także widzimy się w następnych, a właściwie słyszymy się w następnych częściach. Miłego dnia albo wieczoru.
Na razie, hej.
Pa, pa!